Słuchaj, jest sprawa. Ten chłopak całe życie pomagał innym. Teraz potrzebuje naszej pomocy. Jeśli możesz, to podaj zbiórkę dalej. Z góry dziękuję za wszelkie wpłaty oraz udostępnienia. Po tym jak prowokacja się udała i dziewczyny przyłapały Marka na gorącym uczynku, a następnie został aresztowany. Dziś pokrzywdzona przez niego dziewczyna ma złożyć zeznania na komisariacie. Barmanka bardzo z tym się stresuje, ponieważ nadal nic nie pamięta, a pewnie będą ją pytać o najdrobniejsze szczegóły. Na szczęście Lisica ma za sobą już całą procedurę policyjną. Niespodziewanie do Małkowskiej napisała nieznajoma kobieta z prośbą o spotkanie. Iwona jest zaskoczona, gdy zobaczyła jej wiadomość. Po wymianie kilku zdań postanowiła się z nią spotkać. Ponoć sprawa jest dość ważna. Podczas spotkania dziewczyn okazuje się, że pisała do niej narzeczona przestępcy, który skrzywdził tą z Dietla oraz ją próbował zmusić do czynności seksualnych. Klaudia, bo tak nazywa się dziewczyna, żąda od Małkowskiej wycofania zeznań wobec jej narzeczonego, gdyż uważa, że dziewczyna kłamie i specjalnie chce go pogrążyć. Iwona nie ma zamiaru robić tego, co żąda od niej Klaudia. Prawie przez kolesia została skrzywdzona, a takich dziewczyn może być o wiele więcej. Klaudia dalej nie wierzy w winę Marka. Barmanka ma już za sobą składanie zeznań. Ulżyło jej. Niespodziewanie Iwona dowiaduje się, że policja zwolniła przestępcę z aresztu. Lisica jest w szoku. Zresztą nie tylko ona, bo ta z Dietla również. Dziewczyny boją się o własne życie. Skoro facet został wypuszczony na wolność, a nie siedzi w pierdlu, tam gdzie takich miejsce, to musi być niewinny. Nie wiadomo, co barmanka zeznała, czy nie przyznała się do ustawienia całej akcji. No wiecie, miał być to taki żarcik dla najlepszej psiapsi. Innej opcji po tym odcinku nie widzę. Wiadomo, że ta z Dietla nie przyzna się do tego, co zrobiła, a zanim prawda wyjdzie na jaw, o ile w ogóle wyjdzie, to jakoś wkupi się w łaski ekipy i choć na chwilę zazna, jak to mieć wokół siebie przyjaciół, skoro nie tak dawno uświadomiła sobie, że ich nie ma. Aż ciekawe, co z tego wszystkiego wyniknie i po czyjej stronie leży prawda, czy po mojej, czy po stronie barmanki. Z odcinka na odcinek jestem coraz bardziej przekonany, iż ten wątek jest najlepszym od momentu śmierci Irka. Gdyby produkcja bardziej starała się przez te lata, to na pewno serial byłby trochę dłużej emitowany, a tak cóż, można se pomarzyć. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz niebezpieczeństwo, a przypnę ci serduszko i podyskutujmy o tym w komentarzu. Czy Marek będzie szukać zemsty na dziewczynach?